Wait, it's just about to break. It's more than I can take. Everything's about to change. I feel it in my veins. It's not going away. Everything's about to change.
Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to jest kolejny odcinek z serii The Forest. No i dzisiaj troszkę inna kamerka, krótszy odcinek, tu widzicie chyba troszeczkę mikrofonu, inne słuchawki, rokaty sywa, ponieważ no z racji tego, że jest zajebiście gorąco, nawet nagrywam bez okularów, bo bym tutaj zaraz był mokry. Byście mogli mnie tak wyrzymać, nie? Ale dobra, dzisiaj w ogóle tak, poprzednią noc przyszli, ścinałem sobie tutaj drzewa, prawda? Przyleźli i skończyli na moim wieszaku, także pozdrawiam kanibali. A dzisiaj w ogóle mam, jak mam do uszu słuchawki, to wszystko wyczaję, nie? W ogóle robi się kurwa noc. A ja chciałem zrobić, wiecie co? To wiem, mam szybko pomysł. Bo bez tego może być kapa. Stawiamy szybko. Ej. Dobra, myślałem, że się już nie da, na szczęście się da. Dobra. Stawiamy lampeczki. O, widzicie, tam chciałem troszeczkę drewna, tam też coś tam jest. Także spoko. Jeżeli jakość mojego głosu jest słabsza, to sorry, ale tam mam wentylator. Bez wentylatora bym aktualnie już zdechł. Więc bez wentylatora na czwartym piętrze tutaj się nie da nagrywać. I brakuje mi tam właśnie tej jednej. Czy mam jakąś głowę do przygotowania? No nie mam niestety. Także będzie trzeba iść spać. Czy mogę stawiać lampeczki na moście? No niestety nie. No to dobra. Będziemy żyć bez tego. Tu by się definitywnie przydała, ale no nie mam na razie jak. Ogólnie tak, plan jest taki. Budujemy most stąd do platformy na jeziorze i nie mówić mi, że zżynam od Isamu, bo to ja tutaj pierwszy miałem taki plan. Także nie, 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 nic z tych rzeczy. Boję się. Pomimo tego, że jeszcze nie przyszli, to już się boję. Dobra, idziemy w chuj spać. Mam nadzieję, że się uda. Ale zaraz spokojnie będzie muzyczka. Bum. What the fuck? Ale zajebiście. To szybko.
Żeby tylko teraz nie przylazły. I moment, tak, robimy most. Pierw platforma. Ja pierdzielę, mamy free, wolny dzień. Około jest już w ogóle 20 dnia, nie? To już w nocy powinny przychodzić matki i w ogóle te całe wszystkie skurwiele. A nie przyszły. Hmm? Tak, czy tak, zaczynamy od platformy. Zaczynamy od platformy. To też w sumie jest niegłupie. Ale dobra, nie. Idziemy od tej strony. Czyli tak, tu jest to. Czyli tak pomiędzy tym a tym, dobra. Ogólnie budujemy tutaj ten standardowy domek, taki wiecie, który. Wypłyń, bo się będziesz dusić zaraz downie. Koło gdzieś. Tutaj tak myślę, moment, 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 bo to jest trochę krzywe. O, weźmiemy tak potąd. No, potąd powinno być optymalnie. No. O, ten będziemy budować, nie? Tylko do tego się nie da podłączyć mostu. To zbudujemy platformę, nie? Myślę, że taką na tyle. Spokojnie wystarczy. Tylko tak. Jak ja teraz chcę tutaj znosić drewno? To się przecież nie łączy. To chyba będę musiał od tej strony, nie? A most to mogę od góry zbudować, ale tutaj tego to bym raczej nie próbował. Także bierzemy normalną siekierę. Nie podoba mi się tutaj. Bardzo mi się nie podoba. Na chuj ścinamy. Nawet nie to, że mi się bardzo nie podoba, mi się to nie podoba so much. Bo to, że noc przespaliśmy, z czego dwie poprzednie do mnie przychodzili, to już jest kurwa zły znak. Mówię wam. Właśnie się gałęzi przestraszyłem. Jak ja jestem dzisiaj zesrany tutaj.
Ja pierdzielę, procek zaraz wybuchnie. Wczoraj w ogóle miałem 90 stopni na procesorze, nie? Zresetowało mi kompa i ja pierdzielę, masakra jakaś. Jednak tamto chłodzenie wystarczało do i3 podkręconej, ale do i7 definitywnie trzeba coś nowego kupić. Tak samo jak trzeba kupić mikrofon na przykład, tak? Bo ten jest kijowy, tak? Ten jest Fatalitek, to nie jest mikrofon do nagrywania, taki jakbym chciał, tak? Byleby tylko dzisiaj zbudować tą platformę. To jest cel na mój odcinek dzisiaj. Dobra, jeszcze dziś dwie na pewno są. Zaraz znajdziemy je. Zaraz je znajdziemy. Potrzebuję ściąć ogólnie 8 drzew aż. Co ty, chłop, powiedziałeś? 3 drzewa. Nie, 8 drzew, dobrze. A może nawet i 6. Pod warunkiem, że będę znajdować te kłody. Dobra, jest jedna. A drugą to ja pierdolę w dupę. Nie szukam, pierdzielę. Nie, jak włączyłem ten duży wentylator, to nawet jest znośny. Nawet jest znośnie, ale... Dobrze, że tutaj mam, wiecie, tu nie wiem, czy widać, mam takie dziury w tym, nie? W tym fotelu. W sumie to się przyda. Ej, no dziku jeden! Jaka kurwa? Ej, uciekła menda społeczna. Słyszeliście to, nie? Na pewno słyszeliście. Przecież teraz nie wejdę w ten las, choćbym miał, choćby mi płacili. No tam darła ryj gdzieś, no. Mordę darła na pewno.
A że cała zwierzyna stwierdziła właśnie tutaj, to to mi się nie podoba tym bardziej. A no nie widać, nie? Nie widać. Tak wiem, teraz to jak debil. Ale no... No że słyszę tylko żabę. Dobra, jak mnie zapierdolam, to chuj im do dupy. Not bad. Jeszcze 13. Jak oczywiście wszystkie, prawda? Cholera jasna, nie mam przy sobie nic do jedzenia. Wleciało do wody za rano. No mówiłem, że coś tu jest nie tak, nie? Się zmachał so much. Zaraz musimy coś wrócić zjeść, bo to nie ma takiej opcji. Jakby teraz mnie napadli, jestem żywym trupem po prostu już. Można tak powiedzieć. Widzę, że pobudowaliśmy dzisiaj dużo. Ale tak, darła ryj na pewno. Ta czerwona suka. Zapomniałem, że oni też mogą być na drzewach. Jest. A nie, dobra, nie ma.
Paraliż nóg, rąk. Tak, nóg, rąk. <laughs> Rąk, nóg. I w ogóle całego ciała. Dobra, za połową. Tu widzę dwie kłody, zaraz je weźmiemy. Po tych kłodach się wrócimy na chwilę do domu. Mógłbym w sumie zapierdzielić, wiecie kogo? Te sarny gówna jedne. Dobra, zajebany enemy. Ale to się nie pali ta sarna. Jest! Widzieliście jego głowę? Skurwysyna tam był, na pewno był. Widziałem głowę! Możecie sobie nawet cofnąć i zobaczyć. Był na stówę. Przychodził tam. Już się zaczęło. Ale ja się nie dam tak łatwo. Znaczy dam się, no dam się, no. No tylko mnie teraz nie zauważyli, bo tak teraz to mam przesrane już totalnie. Nie wiem nawet jak uciec z taką ilością energii. Bym dostał taki wpierdal, że to jest mała bania, nie? Zrobiłem sobie kopię zapisu świata w ogóle przed tą grą. Także jeżeli coś by mi się stało, to mamy kopię, nie? Dobra, jeszcze dwa drzewa, dokładnie dwa drzewa musimy ściąć. Dobrze. Idziemy pójść po tych skałach, bo to będzie najbezpieczniejsza droga. Bo od razu wejdę na mój teren. Nie widzę enemy na razie, także bardzo dobrze. Była taka fajna droga gdzieś, cholera. O. Zaraz sobie obśrupiemy coś. I wrócimy tam i ściąć te drzewa, bo... Co no nie...
Też to słyszeliście, nie? Na pewno słyszeliście. Dobra. Zwiadzicho. Clear. A, nie clear. Jest, był tam jeden gnój. I to już niebieski. Pozdrawiam. Moja gęsia skórka wygląda tak. Tak. Przyszły pojebę, nie? Biegają. Enemy is everywhere. No co, wracamy tam na dół, nie? Teoretycznie nie mogą mi tego płotu rozpindolić, tak? Idziemy na walkę. Dum, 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 dum. Cześć! Co robisz? Pal się, skurwysynu. Co drzesz mordę, teraz ja tu jestem panem. Dał nie jeden nie niż tego. Żeby ci się dom spalił, suko. Gdzie reszta się pytam? Spindoliły mi drzwi, co? Ktoś jeszcze? Tam biega, dwóch, o tup, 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 kurwa. Aha. Ten w ogóle jak zieje ze zmęczenia. Co za złamane gówna. Uszkodziły połowę budynków i co? I się kurwa cieszą, nie? Downy skończone. Idziemy zaraz na dół tam jeszcze, dokończymy to budowanie. Potrzebuję wyjścia wstecznego, no. Tutaj definitywnie jednak. Idę jeszcze zobaczyć, malutki zwiadzik. Wydaje się być czysto. Tylko oni pewnie się nawet nie wczytują na taką odległość. Zobaczyć jeszcze tutaj. Też wydaje się być czysto. Nie no, biegają. Tam jest ich pełno. Tam jest dwóch. Tam przebiegła właśnie jedna pinda.
Oj, i samo masz tutaj przejebane na tym terenie. Naprawdę. Tam czatuje za drzewem, widzę ją. O, idzie, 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 idzie. <clears throat> Gdybym teraz mógł jakoś gwizdnąć na nią, to spoko by było, nie? O, idą następni. Już gdybym ich teraz zapindolił, nie? Ziomek! Czekajcie, wiesz co, spróbuję do niego strzelić. Ty, to dolatuje. Co patrzysz na mnie? Dał nie. Prawie. No dobra, to chuj z tym, nie? Zaraz się w ogóle zrobi noc, super, zajebiście. Inwentory. Dobra. Tak będzie. Zaraz przyjdzie noc i mamy przesrane. Bo oni już teraz w tą noc przyjdą na stówę, nie? Właśnie, zapiszmy grę. Gdzieś tutaj może. Co za dał. Ło, z tym to ledwo wypłynął jakoś. Dobra, panowie. Dwa drzewa. I panie oczywiście. Również. Dwa pieprzone drzewa. Nie przyjdźcie teraz, błagam was. Przyjdziecie, dostaniecie w pierdal. Proszę, proszę. Wyjebało się o nie wiadomo co, nie? Tak, no na pewno tam pójdę do tego lasu. Już biegnę i lecę. No.
Ale widzicie, jak któregoś odcinka na początku nie przyjdą, bo się będą darły mordy, to ja jestem wyluzowany cały odcinek, nie? A jak już przyjdą na wejściu, to widzicie, jak się sram, no. Tam jest jedna, no. Wziąłbym ją, ale się cykam. Jeszcze burza przylazła do mnie. Jest i piątka. Ścinamy tą piątkę. Dobra, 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 dobra. Jesteśmy na dobrym etapie aktualnie. Jeszcze pieprzone dwie kłody. Jest jedna. Jest i druga. Fuck jest, udało się. Jedna platforma, cały odcinek. No, so much beautiful normalnie. Czy się Zeus wkurwił? Super. Idziemy zbudować most teraz. Tri bridge. Taki tri po chuju bym powiedział. Nie to. Nie. Paszoł na chuj. O. O, darła znowu czerwona się. Dopiero się przecież tędy wbiłem. No dobra, nie to nie. A to czemuż to nie mogę od tej strony przepić? Patrzcie. No. Będę musiał zbudować tutaj jedną platformę jeszcze. To dobra. To będzie zła noc.
Oho, latareczki. I w ogóle. Ja tak powiem. O, kolejna latareczka. Super. Jeszcze zaraz spadnę. O, patrzcie, jakie bugi. Zapalmy jakieś ognisko. Pieprzone bugi. Co, spróbujemy usnąć, nie? Czy w następnym odcinku? W następnym odcinku, tak myślę. A to będzie ten zapis. Dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam na piąteczek. Na standardowy piąteczek z The Forestem. Także do zobaczenia. Trzymajcie się i mam nadzieję, że w następnym odcinku się wyśpimy. Pa, pa!